Pierwsza rzecz, jaka mnie interesuje z poniedziałku, to Yaris, generalnie jego stan. Ciekawy jestem, co ja kupiłem tak naprawdę, bo <laughs> zapakowałem tylko na lawetę i zabrałem. Papcio tutaj już się dorwał do hamulcy, bo pierwszą usterką, jaka już była, to pęknięty przewód hamulcowy, metalowy. No, widać, że auto długo stało faktycznie. Ja myślę, że chyba około 2 lat tam wrastało w ziemię. Ale tragedii nie ma. Ja uważam, że tragedii nie ma. Trzeba nanieść pewne poprawki, ale zrobimy z tego prima sort auto. Idziemy pod spód, zobaczymy, co tam się dzieje pod spodem. Wszystkie elementy widać pokryte grubo rudą, pajęczyny, sprawy. Pierwsze, co się rzuca w oczy, no to tutaj z prawej strony delikatna dziurka w podłodze, ale to do naprawienia w 3 chwile. Ogólnie rzecz biorąc, jak na Yarisa, to naprawdę nie jest źle. Progi są, końcówki progów jeszcze twarde, jeszcze fu, nie wpada. O, wszędzie, wszędzie pajęczyny, myszy. O, tylne hamulce też będą do zrobienia, do poczyszczenia wszystko. O, z tej korozji coś tam się pozabezpiecza. I tyle. Wydech ładny. Jeszcze go sprzedamy, bo na pewno tutaj zrobimy modyfikację układu wydechowego. Także zobaczcie, tutaj podłużnice, wszystko, kurde, trzyma się kupy. Także faktycznie dobra baza kupiona w ciemno.